Słuchajcie, ten odcinek będzie dosyć specyficzny, mianowicie porozmawiamy sobie o poborze energii przez Wasz monitoring. W tym celu przygotowałem specjalny kalkulator, w którym pokażę Wam, jak dokładnie wygląda zużycie energii w poszczególnych wariantach w monitoringu na cztery, osiem, szesnaście kamer oraz jak to wygląda w rozliczeniu dziennym, miesięcznym oraz rocznym. Także zapraszam Was do naszego kalkulatora. Zatem warto byłoby omówić kilka rzeczy istotnych na sam początek. Mianowicie statystykę robimy tutaj z uwzględnieniem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, w którym stawka za zużycie energii wynosiła zero przecinek siedemdziesiąt cztery złote za kilowatogodzinę. Rząd wprowadził nam coś takiego, że po przekroczeniu dwóch tysięcy kilowatogodzin nasza stawka wzrośnie automatycznie do poziomu jeden przecinek dwadzieścia jeden złotych za kilowatogodzinę i będziemy oczywiście odpowiednio to podstawiać. Czas teraz przejść do omówienia naszych tutaj, e, odpowiednich kolumn. Czas pracy naszego monitoringu to dwadzieścia cztery godziny na dobę. Zrobiłem jeszcze rozbicie na poszczególne kamery, ale wpisałem, że będą one również pracować dwadzieścia cztery godziny do, na dobę, bez tutaj żadnych wyłączonych opcji typu detekcja ruchu. Niech one pracują sobie cały czas. Czas pracy dysków twardych też ustawiłem na dwadzieścia cztery godziny. Są sytuacje, w których dyski nie muszą pracować, wtedy ten pobór energii jest niższy, no i oczywiście oszczędzamy miejsce, ale ja ustawiam tutaj wszystko na maksa. Wpisałem stawkę za kilowatogodzinę na poziomie zero przecinek siedemdziesiąt cztery i tak już powiedziałem wcześniej, jest to uwzględnienie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Teraz aktualnie w tym czasie, w którym oglądacie ten film, stawka prawdopodobnie jest inna, więc można sobie tutaj to odpowiednio zmienić. Czas przejść teraz do opisu naszych tutaj zestawów. Postanowiłem, że przygotuję dla Was wyliczenie na zestawie czterech kamer, ośmiu i szesnastu. Marka nie ma znaczenia. Tak naprawdę sprawdzałem tylko, ile dana, dany rejestrator pobiera mocy oraz kamery i po prostu podstawiałem pod odpowiednie kolumny, żeby zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Zacznijmy od pierwszej kolumny, czyli rejestrator bez tak zwanego H D D, czyli nie ma tutaj poboru dysku twardego. Aktualnie wszystkie rejestratory, które podstawiałem, mają wbudowany switch P O E. To znaczy, że pobór mocy będzie uzależniony już tam w samych kamerach, do których przejdziemy później, ale sam czysty pobór mocy w tym przypadku to jest dziewięć, dziesięć i jedenaście watów każdy.
Następna kolumna to dysk SATA. Co ciekawe, sprawdzałem, jeden terabajt pobierał więcej mocy niż dysk czteroterabajtowy. Sprawdziłem to kilkukrotnie i przynajmniej tak wynika ze specyfikacji technicznej, że im większy dysk, tym mniej mocy potrzebuje. Dosyć ciekawe, ale zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko w końcowym rozrachunku. Następnie kolejna kolumna to sumowanie kamer. W tym przypadku zestawu na cztery, osiem i szesnaście. Suma łączna wychodziła, że kamery będą pobierać około osiemnastu watów łącznie. Średnia ilość to cztery i pół wata z kamery Full H D, bo taką akurat brałem pod uwagę. Sprawdziłem jeszcze kilka innych modeli i tutaj różniło się to de facto jednym watem. Czasami było to trzy i pół, czasami pięć i pół, ale przyjąłem, że taka średnia ilość to będzie cztery i pół wata. I teraz tak, co jest najważniejsze, to zużycie energii, czyli przedostatnia kolumna, na której się skupimy. Sam rejestrator będzie nam pożerał tyle przy pracy czterech kamer, przy ośmiu tyle i przy szesnastu tyle. Jak sami widzicie, dysk twardy również dosyć ciekawie wygląda. W przypadku jednej terabajtowego, jednoterabajtowego dysku mamy zdecydowanie wyższy rachunek niż w przypadku czteroterabajtowego, który jest większy. To jest dosyć ciekawe. Jeżeli chodzi o kamery, no to analogicznie im więcej kamer, tym większe zużycie energii. I mamy tutaj zużycie oczywiście podane w kilowatogodzinach, ale ciekawie wygląda podsumowanie roczne, które już pokazuje nam, jak dokładnie wygląda praca naszego monitoringu w zestawieniu dziennym, tygodniowym i miesięcznym. Jak sami widzicie, ceny są dosyć ciekawe. Sam monitoring rocznie, a raczej utrzymanie cztero, czterokamerowego zestawu kosztuje nas około dwustu, dwustu trzynastu złotych rocznie. W przypadku ośmiu kamer trzysta dwadzieścia, w przypadku szesnastu kamer jest to stawka już, e, o łącznej kwocie pięciuset sześćdziesięciu złotych. Tak czy inaczej kilowatogodziny nam nie przekroczyło w, w rozliczeniu tutaj, jak sami widzimy, widzimy, ale jest to sam monitoring. Nie ma, nie uwzględniamy tutaj innych czynników zewnętrznych, więc przekroczenie tych dwóch tysięcy kilowatogodzin jest całkiem realne. I teraz, kiedy podstawimy sobie tą właśnie stawkę jeden przecinek dwadzieścia jeden, to zobaczcie, jak teraz wygląda zużycie energii w rozrachunku rocznym. No, jest to zdecydowanie wyższa stawka. Sami widzicie, że do naszego rachunku w postaci miesięcznym dochodzi nam tutaj, jeżeli to jest miesięczne, a dostajemy rachunek co dwa, czyli siedemdziesiąt sześć złotych za szesnastokamerowy system, czyli około sto pięćdziesiąt trzy złote zapłacimy więcej w przypadku tego wyższego rozliczania po przekroczeniu dwóch tysięcy kilowatogodzin, ale przyjmijmy, że mieścimy się w tych tutaj wariantach i tutaj cena zdecydowanie jest niższa. Kiedy pomnożymy sobie to razy dwa, to do naszego rachunku trzeba dodać około dziewięćdziesiąt cztery złote. Słuchajcie, pod tym filmem zamieszczę link, w którym będzie to przekierowanie do naszej strony. Tam również kilka słów swoich takich dodam i oczywiście dam Wam możliwość poboru tego programu, w którym możecie sobie podstawić własne, yy, wyniki i zobaczyć, jak to wygląda w Waszym zestawieniu. W tym odcinku to będzie wszystko. Dzięki za uwagę i trzymajcie się. Hej!